Wygląda na to, że w naszym mieście samochodów będą remontowane drogi. Edna i Billy świetnie się bawią przy pracy. Hej, Dane! Ty też wyglądasz na bardzo zadowolonego. Dane, tylko ostrożnie! Nie chciałbyś wjechać w ten świeży beton. O nie! Dane, jesteś w głębokich kłopotach. Jest jeszcze gorzej. Wygląda na to, że ten beton stwardniał. I co teraz zrobimy? Myślisz, że powinniśmy zawiadomić superciężarówkę Edna? Okej! Hej, Carl, jak się miewasz? Nie przejmuj się tymi dziurami w drogach. Nasza ekipa budowlańców już nad tym pracuje. Niestety wydarzył się tam mały incydent. I potrzebujemy pomocy superciężarówki. Pomożesz nam? Doskonale! Edna i Billy przygotowywali beton. Kiedy Dane nagle wjechał na niego, zatopił się, a wtedy beton stwardniał. Teraz Dane jest w nim uwięziony. Przyda się tutaj jakaś mocna maszyna. Tylko bądź delikatny, superciężarówko. Dane nie jest taki twardy jak beton. Wow, ten świder jest mocniejszy niż przypuszczałem. A to może nie być dobra wiadomość. <gasps> O nie! Ten świder superciężarówki powoduje trzęsienie ziemi.
O mój Boże, jak do tego doszło? Mamy teraz pożar! Moi drodzy, musicie się uspokoić i trzymajcie się z dala od płomieni. Superciężarówką musisz natychmiast coś zrobić. Spokojnie, Dane. Superciężarówka wie, co robić. Zaraz cię uratuje. Dobra robota, ekipo. To się nazywa praca zespołowa. Tak, i ogień jest pod kontrolą. A Dane wydostał się z kłopotu. To była kryzysowa sytuacja. Superciężarówko, dziękujemy za wyciągnięcie nas z tarapatów. Jesteś prawdziwym superbohaterem. A wy też pokazaliście mnóstwo odwagi. Czy coś nie tak? Ach, widzę. Ten beton miał być na załatanie dziur w drogach, a teraz stwardniał. Co? Superciężarówka ma pomysł? Wow, doskonale! Beton znowu mięknie. Superciężarówko, brawo! Do zobaczenia! Kerry, a dokąd się tak spieszysz? Jesteś już spóźniona z dostawą? Kerry, też to słyszałaś? To mi brzmi, jakby Bobby miał kłopoty. Co się dzieje, Bobby? Bobby, czy to rekiny? Pewnie przypłynęły za tobą z morza. Kerry, Bobby cię nie słyszy. Uważaj, bo spadniesz! Kerry! Carl, Kerry i Bobby są w wielkich kłopotach. Kerry spadła z mostu i wylądowała na lilii wodnej. W rzece są rekiny, które chcą ją pożreć. Carl, pomóż im!
Spójrz, Carl, tam jest Kari. O nie, jak tylko otworzy się ten most, rekiny zaczną za nią płynąć. Carl, musisz się natychmiast transformować.
Hey, homo, mo.
Hej, Kerry, zobacz, kto tu jest. Prawie zapomnieliśmy o tych rekinach. Uważajcie!
Aha.
Bobby, superciężarówka chce, żebyś zaciągnął Kari do brzegu.
Uh-huh.
Kerry, mocno się trzymaj!
Aha. Hmm. Ha ha. Oh. Mm-hmm. Oh. Aha. Oh. Wow. Sumo. Huh?
Bobby, gazu! Rekiny cię doganiają! Superciężarówko, musisz coś zrobić!
Hey. Huh. Venato.
To świetny pomysł! Przecież masz tyle gadżetów do wykorzystania. Co wybierzesz tym razem?
Ha ha. Sumo. Hmm. Mm-hmm.
Pospiesz się!
Mm-hmm.
Wow, superciężarówko, to naprawdę działa!
Mm-hmm.
Te mikrofale odstraszyły rekiny!
Hmm.
To niesamowite! Rekiny popłynęły, gdzie pieprz rośnie. <laughs> Haha, świetna robota!
Hmm.
Dziękujemy za pomoc, superciężarówko.
Hmm.
Masz rację, Bobby. Powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo naszego kanału.
Ha.
Dobry pomysł, superciężarówko. Wykorzystajmy siatkę.
Et bientôt.
Haha, dobrej zabawy, moi przyjaciele.